Widzowie, już w tym filmie dowiecie się, kim tak naprawdę jest podróżnik, który występował w moich filmach. Widzowie, jak możecie tutaj zobaczyć po tytułach odcinków, no to tutaj, widzowie, naprawdę się pojawia słowo podróżnik w niektórych filmach i tak naprawdę, widzowie, odkryłem, kim on jest. Jeszcze wam, widzowie, nie mówię, kim on jest, ale naprawdę jak się tylko dowiecie, kim jest ta postać, którą tutaj, widzowie, widzicie, to się po prostu, widzowie, mega, mega zdziwicie. Ukrywał to przede mną i przed wami przez około trzy miesiące, aż, widzowie, się przyznał. Więc zapraszam do oglądania. Drodzy widzowie, zapraszam was na mój serwer Discord. Link do niego możecie znaleźć w opisie tego filmu lub w komentarzu pod tym filmem. Bardzo gorąco zapraszam. Jeśli postanowisz, widzu, dołączyć na mój serwer Discord, to będziesz na bieżąco informowany o nowych filmach, live'ach, shortsach, TikTokach i innych tego typu rzeczach, więc bardzo gorąco polecam dołączyć. Oprócz tego, widzowie, na moim serwerze Discord są różne konkursy, tak zwane giveawaye. Widzowie, często tutaj robię konkursy, możecie wygrać różnego rodzaju nagrody, yy, no i fajne rzeczy, więc polecam, widzowie, yy, dołączać, żeby móc wygrać, widzowie, cokolwiek. No i oprócz tego jest tutaj tak zwana rozrywka, widzowie, są różne tutaj przygotowane dla was gry, możecie, widzowie, sobie właśnie pograć na serwerze Discord, więc naprawdę, widzowie, to jest przemyślane, więc bardzo, bardzo gorąco, yy, gorąco polecam dołączyć, a w przyszłości będzie, widzowie, jeszcze więcej różnych, widzowie, tutaj yy, aktywności na tym serwerze Discord. Jakby tego było mało, widzowie, to mamy tutaj specjalne kanały na gry Supercella, czyli Brawl Stars, Squad Busters, widzowie, oprócz tego inne gry, czyli Fortnite, Minecraft, Clash Royale, widzowie, w przyszłości dodamy jeszcze inne gry, jeśli będziecie chcieli. No i oczywiście, widzowie, tutaj mamy voice chaty, yy, voice chaty właśnie gier Supercella, widzowie, innych gier, czy tak po prostu sobie porozmawiać, więc naprawdę, widzowie, tutaj aktywności jest sporo, sporo jest kanałów, widzowie, naprawdę tutaj serwer jest zorganizowany na wysokim poziomie, więc widzowie, nie czekajcie, dołączajcie i widzowie, zapraszam do filmu.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Minecrafta, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że moi drodzy, dzisiaj będziemy sobie e, szli właśnie na plażę. Tutaj przede mną jest, widzowie, plaża i zobaczcie, aksolotle piękne i dzisiaj będziemy, widzowie, opalali się na tej pięknej plaży. E, w sumie, widzowie, nie mamy co robić tutaj, bo tam coś było, widzowie? Dobra, chyba mi się zdawało. No bo ostatnio właśnie sobie, widzowie, ten apartamentowiec tutaj, widzowie, wykupiliśmy na samej górze. No i...
Y,
FiFi! To ty? Nie, to ty?
tak.
Nie, ty nie jesteś ty. Nie, to nie ty, to nie ty, nie, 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 nie.
Y, to ty, ty jesteś podróżnik? To ty?
Ach, odsuń się, odsuń się.
Y, całe wieki cię nie wziąłem. Gdzie ty byłeś?
Co tutaj robisz? Kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś?
No, Fifim. YouTuberem, nagrywam na YouTube'a.
Ale ty jesteś jakiś rudy. Ty byłeś wcześniej... Jakie ty miałeś włosy? Czarne włosy miałeś.
Yy, Herobrine mnie przytruł czymś i teraz tak wyglądam.
Aha, okej, to w sumie wiele wyjaśnia. E, dobra, nie, nie, masz się tłumaczyć. Masz się tłumaczyć.
Yy, no pokonałem Herobrine'a ogólnie tak, yy, jak, ma, jak, nie wiem czy wiesz, czy nie wiesz, ale pokonałem Herobrine'a.
Co?
No.
Nie, stary, nie. To chyba ze mnie jaja robisz.
No nie. Już go nie ma na serwerze.
Ale, ale słuchaj, policz, policz mi, ile, ile się nie widzieliśmy.
No nie wiem, z miesiąc na pewno.
A wiesz, co robiłem przez ten cały miesiąc?
No nie wiem.
Zgadnij, zgadnij, co robiłem.
Coś związanego z Herobrine'em?
Tak! Szukałem się dobrze, no wiesz?
Yy, naprawdę.
A ty bez słowa sobie to nie wiem, co robisz, nie wiem, czy to odpoczywasz, czy co to jest w ogóle. Siedzisz sobie tutaj, szukałem cię trzy dni, bo postanowiłem po dwudziestu siedmiu dniach cię e, odnaleźć. No bo nie widziałem ciebie. Poszukałem po kilku krainach i nie znalazłem ciebie, więc postanowiłem, że pójdę w miejsce, gdzie jest najmniej, najmniejsze prawdopodobieństwo, że będziesz i... Co to w ogóle są za tabliczki w ogóle?
Bo świętowałem po prostu, że pokonałem Herobrine'a. No tutaj są tabliczki, po prostu tak jakiś szef kempingu zostawił tabliczki, że... Bo to ogólnie ja tylko ten domek zbudowałem, tutaj ten mój główny domek, a to wszystko zbudował ktoś. Ja nawet nie wiem kto, bo jeszcze tej osoby nie poznałem. I może to byłeś...
Ej, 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 stój, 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 stój.
I może... I może to byłeś ty.
Musimy sobie... Chodź, idzie za mną. Już. Idzie za mną.
Ty, nie wiem czy mam tu respa, czekaj. Dobra, mam.
Idzie za mną.
Czekaj, bo ja zginę.
Idzie za mną.
No.
Pamiętaj na te strzały, które cię mogą zabić z tego świata, już stąd nie wrócisz.
No. Dobra. Idę.
Idziemy, już, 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 przede mną, przede mną.
<laughs>
Już.
Dobra, ja może będę się opalał, widzowie, bo taki był temat.
Nie, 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 idziesz, bo strzelam.
<laughs>
Idziesz, już, już. Waź do tego czegoś, do tego czegoś, waź. Waź. Waź tu.
Nie, tu, tu nie mogę, bo tutaj jest targ, tutaj pracuję.
Waź tu, bo strzelam.
<laughs> Nie mogę.
Bo strzelam.
Tu, pra tu pracownik...
Liczę trzech. Raz.
Dobra, może Sprite, Sprite'a sobie mogę kupić, bo tutaj Sprite chłop sprzedaje.
Dwa.
Dobra, czekaj, czekaj.
Trzy.
Mam emeralda jednego, dobra, to mu mogę zapłacić, ok. I bierzemy sobie...
Ale ty nic nie kupujesz, ogarnij się.
Dobra, Sprite'a, widzowie.
Ogarnij się, nic nie kupujesz, nie.
Widzowie, wasze zdrówko. Dobra.
Nie, ogarnij się.
No, no, <laughs> już słucham, już słucham.
Ogarnij się. Nie. Mamy sporo do wyjaśnienia.
Tak?
Nie, stój! Bo strzelam, strzelam, strzelam.
No, no, no.
Liczę trzech. Raz, dwa. No, już raz ucieknij, ci się strzela.
No dobra, mów.
No to chodź.
Jestem. <laughs>
Właśnie.
Dobra, tłumacz, co chciałeś powiedzieć.
No nie, dobra, czekaj, nie, dobra, widzę, że w tym miejscu jakoś e, ci jest niewygodnie, to ci zrobię wygodniejsze miejsce, wiesz? E, no, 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 dobra, poczekaj chwilę. Poczekaj sekundę. Dobra, poczekaj, to, to się tam iść poopalać. No, spokojnie, nie uciekaj, bo pamiętaj, że cię mogę znaleźć. No G P, eee, nic, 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 nieważne, nieważne.
Co masz, co masz? Tłumacz się.
Nic, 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 nic. Nieważne, nieważne, nie twoja sprawa. Dobra, teraz, tak.
Ty, ale widzowie, piękna pogoda, no. Żal się nie opalać, żal, żal się nie opalać, naprawdę.
No, przykro mi, ale muszę ci przerwać, właśnie tu. Skaczesz tu.
Dobra. Ty, skoczyłem, co to jest, co to jest?
Gdzie ty jesteś?
No, skoczyłem tam. Ty, T N T, T N T wybucha, T N T wybucha.
Gdzie?
Człowieku, zabierz to.
Jakie,
Co ty tam zrobiłeś, pułapkę na mnie?
jakie kinki? Gdzie? Gdzie ty jesteś?
E, e, dobra, dobra, no. E, co ty przygotowałeś, co ty przygotowałeś, mów.
Ale gdzie ty jesteś?
E, sekunda. Dobra. Okej.
Gdzie jesteś?
Dobra. Widzowie. Dobra, idziemy, idziemy, widzowie.
Stary, albo tutaj przyjdziesz, albo twoja wioska spłonie.
Dobra.
Masz trzy, no dobra, nie, masz dziesięć sekund, żeby tutaj przyjść. Inaczej cała wioska spłonie.
Okej.
No to chodź tu. O!
<laughs> O dwudziestu sekund za tobą biegam. <laughs>
Właśnie. Skacz tu. No skacz tu!
Już.
No to nie już, tylko teraz. No.
No dobra, <laughs> mów.
Za chwilę się te skończą. Naprawdę.
Masz jedzonko.
Nie mamy jedzenia, spokojnie.
Tutaj.
Zdobyłem z twojej farmy.
Eee, <laughs> Dobra, no.
Dobra. Teraz tak. Oddaj mi kilo. Oddaj kilo.
Nie mam nic, ale teraz tak szczerze, nie mam nic. Naprawdę. Mam...
Oddaj kilo.
Ale nie, teraz mam jedzonko. Dobra, oddam wszystko, co mam. Autentycznie nie mam nic. I teraz nie żartuję.
A wiesz, że jeżeli kłamiesz, to dla ciebie się coś źle skończy.
Dobra, w tym, nie wiem, która jest minuta odcinka, ale jak będziesz mógł obejrzeć albo nie, to zobaczysz, że tylko mam teraz besztyki i nic więcej.
Tak, co tego musimy to obgadać. Dobra, cześć, skocz tu, wstań tu.
Gdzie?
Tu. Tu. Dobra, teraz tak. Właśnie tu.
Skąd ty masz obsydian?
Nie pytaj, właśnie tu. Już, właśnie tu.
No dobra.
No to właśnie. Dobra. No.
Dobra. No mów, mów.
Ale ty jesteś...
E. No dobra. Co masz mi do powiedzenia? Powiedz tak.
No dobra, się pamiętam, stara chyba jednak... Właśnie chata jednak zostałem tym Herobrine'em.
<laughs> Herobrine mnie, nie wiem, co mi zrobił, ale opętał, opętał chyba.
No to chodź tu.
Czekaj, bo ja muszę... <laughs> Okej.
No. Nie, dobra, nie, dosyć, dosyć żartów. Oddaj wszystko co masz, albo to miejsce spłonie.
Dobra, idę, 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 idę.
Nie, oddawaj temat, oddawaj temat.
Dobra. <laughs>
Wszystkie, oddawaj temat. Oddaj temat.
To w sumie może wywalę, bo tego akurat <laughs> nie potrzebujemy.
Dobra, chodź.
No, dobra.
Mamy do obgadania dużo rzeczy, chodź. No skacz!
Już. Czekaj. O, dobra, pływałem, pływałem. Dobra, już.
No. Właśnie tu. Właśnie. Dobrze. Słuchaj, musimy obgadać. Musisz być w takiej pozycji, no bo inaczej... Inaczej umrzesz. W sensie, inaczej no. Nie słuchasz mnie. Dobra. Więc tak, jest taka sprawa, że ty yy, jest jakiś opętany, jakiś nieokiełznany.
Jest wszystko git.
Ogarnij się!
No dobra, no mów, mów.
Nie, zostaw to. Słuchaj, jest sprawa. Musimy pogadać o, Hero, o Herobrine. No bo... Dobra, poczekaj. Ja cię przepraszam, FiFi. Ja cię przepraszam.
Co się stało? Ty jesteś podróżnikiem.
Właśnie tak nie do końca. Czy podróżnikiem jestem, ale okłamałem cię.
Yy, w związku z czym? Boję się, widzowie.
Jeśli... Nie jestem wcale żadnym, nie wiem, gościem z laboratorium. Nie jestem, nie wiem, nie wiem jak pokonać Herobrine'a, nie wiem, ja się, ja się okłamałem, po prostu zrobiłem to wszystko dlatego, bo chciałem być z tą wioską.
Okej.
A to, że Herobrine był, to był przypadek i nie wiem jak go pokonać, te strzały wcale nie zabijają go, tylko zatruwają na dość ciekawy efekt, ale nie zabijają. Więc przepraszam ciebie, ale pewnie nie chcę, pewnie chcę, żebym przyszedł, więc pa.
Okay. Yy, Widzowie, ja teraz się... Ale jakbyś mógł mi jeszcze zniszczyć, bo ja naprawdę nie mam kilofa, nic.
No faktycznie, masz. Nie wiem, ty musisz tam pokazać Herobrine'a, ja nie wiem, jak to zrobić.
Dobra.
Przysięgam.
Ale ja już pokonałem go.
Co?
Pokonałem Herobrine'a.
Ty to powiedziałeś?
Pokonałem Herobrine'a.
Jak?
Długa historia, długa historia, bym musiał ci naprawdę wytłumaczyć to. Byłem trzy razy porwany przez niego.
No stary, to czemu... A, w sumie, aha, bo ty już zegarka faktycznie. Zegarka masz. Ale nieważne. Ja ci kręcę, stary. No przepraszam, ci pewnie chcę, żebym już odszedł, no bo... No bo nie jestem okłamcą po prostu, okłamałem cię.
Okej. No.
Mam iść, prawda? Mam wrócić z tego wymiaru.
Nie. Możesz zostać tutaj. Nic się nie stało. E, najważniejsze, że po prostu już nie ma Herobrine'a. Pokonałem go, jestem z tego zadowolony. Myślę, że ty też. No i możemy żyć już bez Herobrine'a po prostu w mojej wiosce. Myślę, że...
Ale w Ale wrócimy razem do wioski tamtej.
No, tak.
A właśnie, co do tej kwestii na temat tych twoich filmów, nie? No to... Ja też jestem youtuberem.
Co? Co? Je...
Tak. Jestem, jestem youtuberem. Cześć.
E... Widzowie, on żartuje? Czy... Bo ja nie wiem, ja się pogubiłem.
Naprawdę.
Ale dopiero zaczynasz, czy już nagrywałeś? Bo ja nie wiem.
O, nagrywam już od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Ja cię kręcę. Widzowie, nie wiem, najpierw podróżnik, później on mówi, że nie wie jak pokonać Herobrine'a, teraz mówi mi, że jest youtuberem.
No bo się okłamałem, żeby się tej wiosce, bo po prostu te filmy są super naprawdę i po prostu, wiesz, e, chciałem zbyt tą wiosce.
Okej. No... <laughs> No nie wiem co powiedzieć, no cieszę się. A ile...
A, a czekaj, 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 czekaj. A będziemy nagrywali razem na mój kanał też?
Oczywiście, że tak.
Tak? A może... A, a mogę ten powiedzieć, jak się nazywa mój kanał? Dasz link do opisu twojego? W sensie w twoim filmie?
Da mi do opisu i w komentarzach.
Czekaj, a ty nagrywasz teraz? Nagrywasz?
No, no nagrywam teraz, nagrywam odcinek.
O, chodź, wracamy do wioski, chodź.
Dobra, wracamy do wioski. Czyli widzowie, ostatecznie to jest ostatni dzień wakacji, tylko widzowie, jest jeden problem. Dobra, to czekajcie, czekajcie, masz te złoto, bo ja widzom coś obiecałem kilka odcineczków temu. Czekajcie, że jak będziemy wracali, to ja sobie kupię pamiątki. Czekajcie, ja w sumie jest mnie stać, jest mnie stać, widzowie, dobra. To lecimy do tego jednego, widzowie, do tego żółtego tutaj kupca. Dobra, musimy kupić, widzowie, Rolex. Rolex kosztuje, widzowie, ile? pięćdziesiąt złota, pięćdziesiąt złota kosztuje, widzowie. To dobra, płacimy, czekajcie, tutaj pięćdziesiąt złota. Yy, tutaj, widzowie, kupujemy Rolex i widzowie, możemy wracać. Mamy Rolex.
A chodź, chodź, chodź. Słuchaj, bo ja ci muszę jeszcze coś opowiedzieć.
Tak?
Mam ci sporo do opowiadania, chodź, to pójdziemy, a w międzyczasie ci tutaj opowiem, co?
Dobra.
No to chodź.
Widzowie, ale naprawdę ja jestem zaskoczony. Takie informacje dostałem, nie gadałem z chłopem miesiąc, dowiaduję się takich informacji, no, no nieźle.
No bo, no i słuchaj, no myślę, że powinniśmy razem stworzyć serwer Discord dla widzów twoich i moich, co na to?
Znaczy ja dla swoich już mam. Nie wiem, nie wiem jak ty.
Czekaj, ale... Serio? Czekaj.
No. O!
A to od ilu dni on istnieje?
Yy, no nie wiem, tak, znaczy jak teraz to widzowie ogl-
Czekaj, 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 bo teraz jest który? To jest dwudziesty czwarty. No, to jest dwudziesty czwarty.
No, a widzowie, no a widzowie to zobaczą w połowie października, więc myślę, że z trzy tygodnie, no z miesiąc, jak to widzowie oglądają.
To ile serwer już ma? Serio?
No.
A. No trudno, to za pół miesiąca, w sensie no, za miesiąc nagrywam dopiero na mój kanał.
No, dokładnie.
A słuchaj, można zrobić tak, że pod każdym twoim filmem będzie um, opis do mojego e, kanału, a pod moim filmem będzie jakby tam twój kanał. Wiesz o co chodzi?
Możemy, możemy zrobić coś takiego. Nie.
Ej, wiesz co? Ej, musimy zrobić coś takiego kiedyś, że cię oprowadzę on po mojej wiosce.
A bo ty też masz wioskę, wie? A, dobra.
Tak, tak, tak. Ale no, moja lepiej wygląda i ma chociaż pięć członków poza tam, poza mną.
E, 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 okej, okej.
Ale jest to, to piękna wioska, nazywa się ono Kaczminowo.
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 Moja jest bez nazwy, a skąd taka, taki pomysł na nazwę?
No, powiedzieć, powiedzieć czemu?
No.
No bo to wioska kaczek jest. Jeden człowiek.
Y. <laughs> Okej, widzowie.
No bo tam są, e, czekaj, ile tam jest kaczek? E, czekaj, licząc mnie to są e, trzy kaczki plus jeszcze jeden człowiek, może czterech nas jest. Trzy kaczki, jeden człowiek tam są.
Okej. Dobra, chodź, może tutaj się prześpimy.
I tak, słuchaj. No i pewnego razu, chodź, chodź, chodź tutaj, czekaj, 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 chodź, wróć, wróć. No i pewnego razu po prostu przez przypadek tutaj dołączyłem do ciebie przez ten portal. I tym portalem codziennie po prostu wracałem na moją wioskę i po prostu wiesz, jak mnie nie było na przykład przez ten miesiąc, to ja byłem cały czas na swojej wiosce, rozumiesz?
A, dobra, rozumiem, rozumiem.
To, wiesz, jakby co, co kilka, co jakiś czas wracam do swojej wioski, żeby tam też ogarnąć, wiesz o co chodzi, żeby też coś nagrać.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
Tak.
No co widzowie? Dobra, może na samą górę. Chodź. No to widzowie, naprawdę dużo informacji się dowiedzieliśmy dzisiaj. Czekaj tutaj. Dobra.
Patrz, patrz, popatrz, ja ci coś pokażę. Patrz.
Dobra, chwila, chwila, chwila. No co tam?
Dobra. Jeżeli to jest ten skilla i przeżyję, to gdzie muszę zejść suba na swoim kanale oraz wpaść na mój kanał.
Okej, tylko może w tamtą... Dobra, w sumie nie, <laughs> bo... Po...
Ale widzowie, pamiętajcie, filmy Fifiego będą ze mną, a na moim kanale będą też filmy z Fifi i z tej wioski, więc też subskrybujcie mnie.
Dokładnie. Dokładnie widzowie. Czyli nie będę tylko na swoim kanale, ale też na właśnie Gimon, tak? Na kanale Gimona.
Ty, a ty coś więcej nagrywasz? Nagrywasz coś więcej?
No, Brawl Stars, Brawl Stars.
Ale coś, ale coś, jakiś Minecraft, coś więcej, czy nie?
No tak. Yy, Bedwarsy, One Block.
Tak. O, ej, stary, nagrywam razem, musimy to kiedyś nagrać. Nie, inaczej.
No.
Jeżeli pod tym filmem twoim będzie dziesięć lajków, to kolejny film ze mną to będzie na Bedwarsach.
Okej. Okej.
Albo nie, niech widzowie wybierzą, wybiorą. Najbardziej lajkowany komentarz wybiera, jakby wiesz o co chodzi. Na przykład, nie wiem, jeżeli ktoś pisze Bedwars, to naj, jeżeli, jeżeli będzie to najbardziej lajkowany komentarz, wtedy nagrywamy Bedwarsy.
Tak.
A jak One Block lub coś takiego, to One Block. Nie wiem, czy... A ty nagrywasz One Blocka, czy nagrywasz?
Mhm. One Blocka, hardcora.
Skyblock lepszy, Skyblock lepszy, Skyblock lepszy.
<laughs> Dobra. Rób water skilla na to drzewo.
No bo, ale to, to tak nie działa, wiesz, że to w liście wsiąkną.
Dobra, ale pada deszcz, czyli też woda jest, czyli tak i tak zrobisz.
Ale to wsi-, ale to wsiąknie.
Dobra, to ty tam jeszcze jest Devastator po tym, po Herobrine, bo...
Patrz, patrz, patrz. Zrobię tak i teraz patrz. Widzisz? Oj, to jest!
E... E...
Oj. Skaczę! Zrobiłem! Przeżyłem.
Widzowie...
Dobra, nie. Bo to było oszukane, poczekaj, bo to było oszukane. Dobra, stój tam na dole, żeby nie było, że oszukuję. Żeby było widać, że mi H P nie zabrało. Dawaj, dawaj.
<laughs> Jesteś tam już?
Tak jak na górze. A ty tam jesteś, dobra, czekaj, dobra. Jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, wyżej będzie. <coughs> Sorry, ja jestem jeszcze trochę chory, bo na mojej wiosce trochę coś, coś takiego stworzyłem, taką miksturę i trochę jestem chory, wiesz? Jeszcze.
<laughs> Okej. A, Creeper!
A nie pytaj.
Creeper! Strzelaj go, strzelaj go! Czy...
Ja? Ale to jeszcze nie działałem tak, wiesz, perfekcyjnie. No, ja wiem.
Trafiłeś jeszcze raz. A!
Nie. Trafiłem, ginie, zginął.
Dobra! Dobra, brawo.
Skaczę, skaczę. Trzy. Czy nie, jeszcze siedemnaście bloków. Dobra, podbuduję się na mega wysoką klatkę. Czekaj.
Ty wiedźma tu jest, człowieku.
A, zatruła mnie.
Jak my to nagrywamy, jak my to nagrywamy, w sensie jak ty to nagrywasz, to kilka dni temu był Kaucie live, ja ci też tam pisałem na live, na trzeci live'a, to musimy porozmawiać o tym.
Zatruła mnie. No jak ja to nagrywam, to tak, ale jak widzowie, no to to już dawno było.
A czekaj, jak widzę, to oglądałem ten film, to już chyba już jest na tym Discordzie, co? Czy nie?
No. Tak.
Bo w sensie jeszcze na niego nie dołączyłem, ale jak my tak nagrywamy, to już chyba będę na Discordzie. No zobaczę.
Tak. Tak.
Mogę twoje... Ej, dobra, mam nadzieję, że twoje kanał jest jakiś ładny chociaż.
<laughs> Jest, jest ładny.
No najwyżej piękno, upiększę. Dobra, patrz. Trzy, cztery, lecę. A!
Yy, <laughs> Dobra widzowie, ale mimo to macie zostawić subskrypcję na kanale Gimona, yy, bo naprawdę się opłaca.
Kto nie subuje, ten nie lubi Fifego. Essa.
No właśnie widzowie. Yy, to zniszczymy poza odcineczkiem.
E, dobra, czekaj, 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 ja mam rymowankę. Kto nie subuje, ten na zombiaka głosuje.
<laughs> Dokładnie, gdzie ty jesteś?
No. Ej, wiem, ej, mam pomysł. Wiesz co? W każdym filmie, jakby albo twoim, albo moim, będę wymyślał jakieś takie wierszyki, żeby zachęcić widzów do subskrybowania.
Dobra, możemy tak się umówić.
Dobra, czekaj, to wymyślę teraz na szybko. Czekaj, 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 czekaj. E, czekaj, czekaj, czekaj. Eee, czekaj, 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 czekaj. Mam pomysł, czekaj. Mm. A, czekaj, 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 czekaj. Wielka trzcina i ekspiarka. Fifi to jest zarabiarka!
<laughs>
No bo ty zarabiasz, nie?
No oczywiście. Patrz, jaki mam Rolex.
O, dobra. No to widzę, widzicie, to, to miało was zachęcić. Jak was zachęciło, to zostawcie tego suba u niego i u mnie. Patrz, jak doskoczę, to musicie zostawić suba.
Dokładnie.
Musicie zostawić.
No widzowie, nie macie wyjścia, musicie zostać u mnie, u Gimona.
O, co jest?
<laughs>
Tak się wystraszyłem.
Ty, czemu tam coś wybuchło? Ty, co jest? Człowieku, zobacz, zejdź tu.
E! Atakuje! Jakaś małpa cię atakuje.
Dobra, widzowie, ja tutaj muszę... A, nie wejdę tu nawet, dobra. Nieważne. Dobra, widzowie. Naprawdę dużo się dowiedzieliśmy z dzisiejszego odcineczka. Yy, no i widzowie, czas go chyba zakończyć. Więc ja wam, widzowie, dziękuję widzowie za obejrzenie.
Subujcie mnie!
Pamiętajcie, subujcie mnie, Gimona, łapkujcie, komentujcie. Lecimy po dwa...
Link w opisie do mojego kanału, pozdro!
Oczywiście lecimy po dwa tysiące subskrypcji, u Gimona po siedemset, więc... Więc tak widzowie. Czekajcie. O, widzicie kogoś? Nick tutaj za mną widzowie, chyba widzicie. O właśnie. Więc przyleciał Gimon na sam koniec, więc dziękujemy widzowie. Pamiętajcie, sub, łapka, kom i do następnego. Cześć!